Na rozpoczęcie dobrego dnia trzeba zacząć dobrym dowcipem lub żartem. Posłuchajcie więc i spróbujcie się nie zaśmiać.
Pożegnanie listonosza. Listonosz odchodzi na emeryturę, mieszkańcy jego rewiru postanowili go jakoś pożegnać. Każdy na swój pomysł. Przychodzi do pierwszego domu, a tam otwiera facet, który bierze listy i wręcza mu czek na dwieście złotych. W drugim domu dostaje pudełko kubańskich cygar, w trzecim butelkę dobrej whisky. Przychodzi do czwartego, otwiera mu odziana skąpo ponętna blondynka, patrzy na niego kocim wzrokiem i zaciąga do sypialni. Jeden, dwa, pięć orgazmów. Po wszystkim kobieta przygotowuje mu wspaniałe danie. Na sam koniec podaje mu kawę i banknot dziesięciozłotowy. Facet z lekka zblazowany drapie się po głowie. To, co pani dla mnie zrobiła, było wspaniałe, ale po co mi te dziesięć złotych? Zastanawiałam się, co panu dać w związku z odejściem na emeryturę, ale w końcu, wie pan, mąż mi doradził. Pierdol go, daj mu dychę. A kawę to, wie pan, sama wymyśliłam.
Kochani, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, oczywiście Szwagry T V, zostawić też dzwoneczek, no i oczywiście to symboliczną łapkę w górę, to dla nas wiele znaczy. Dzięki wielkie i do następnego żarcika.